Starałeś się z tym, Jameson, jakby nie patrzył. Obszar poszukiwań zawężony. No, to by było znalezisko. Skurkowaniec. Nie, nie, nie ma mowy. Wy też idziecie do szuflady. Hiszpański dublon z niemieckiego ubota w samym sercu dżungli. Kto by się spodziewał? Sir Francis Drake dostał kulkę za Sully'ego. Piękni i młodzi. Parę lat temu poznałem twojego tatę. To jedno z moich dziwniejszych znalezisk. Szambala. <laughs> Tęsknię za tobą. Tylu ludzi się dlatego zabijało. Sir Francis i jego zagadki. A styl trochę mi się zmienił. No, to była szalona jazda.
W innym życiu, Chloe. Nie. Ta. Wielkie dzięki, święty Dyzmo. <laughs> Tak. Znowu tu, kryć się. Otoczyli mnie. Trafiony. Spróbuj tego. Nie daj się zaskoczyć, Nate. O, w porządku. A masz. Żryj plastik. Mam cię. Ha, muszę iść dalej. Wracam do gry. Pełna profeska. Nara. Masz nauczkę. Bywaj. Gotowy do akcji. Haha, tak to się robi. Żryj plastik. Mam cię. Pełna profeska. Nara. Masz nauczkę. Bywaj. Haha, tak to się robi. Tak, już idę. Żryj plastik. No, koniec zabawy. No, więc nad tym teraz pracujesz.
Wow, przydałyby się kolejne wakacje. Oj, przydałyby się. Wow. No to faktycznie ładnie wyszło.
Długo tam siedziałeś.
No, sprawdzałem coś.
Więc tak to się teraz nazywa.
<laughs> Mówię serio.
Przyniesiesz coś do jedzenia? Zaraz skończę.
O, jasne, robi się.
Dzięki.
To jest to.
Aha. Koniec. <laughs> Okej.
Skończyłaś?
Tak.
No.
Wiesz, jest pewnie przydługi i ma literówki, ale od czego jest korektor, no nie. Ale zgłodniałam.
To nieźle.
Mhm. Co? Co u ciebie?
Proszę?
Mm?
No nie zrozumiałem.
<laughs> Tak, przepraszam. Jak minął dzień?
No, było w porządku.
Mhm.
Kolejny piękny dzień w raju.
Mhm.
Dzisiaj wyłowiłem trochę śmieci z rzeki, wyobraź sobie.
Mm.
Tak.
Chociaż sobie popływałeś. <laughs> Trafiłeś na coś ciekawego? Hmm?
No to. Kilka perełek na przykład. Ciężarówkę sprzed ponad 100 lat. Dasz wiarę? Przez rdzenny lud zwaną pick-upem.
Weź, przestań.
Jeszcze jakieś w sumie same nudy. A jak tam artykuł?
Więc na początku miał być to lekki tekst na temat turystyki w Bangkoku, ale naczelny chyba się skrzywi na moje ujęcie tematu, bo wiesz, moi rozmówcy, jak jeden mąż narzekani na brudne powietrze, które uderza cię w płuca od razu, jak wysiądziesz z samolotu, więc zmieniłam koncepcję i zaczęłam pisać quasi-elegię o mieście.
A! Co?
Gdzie jesteś?
No, tu jestem. Ktoś mnie dźga widelcem.
Czyżby?
Co? No co? Mów dalej. To jest bardzo ciekawe.
O, to o czym jest ten mój artykuł?
Hmm?
O?
Co? Że ten?
Mhm.
O ludziach tych, no z Bangkoku. I o smogu, który im wszystkim komplikuje życie i nie da się oddychać.
Wow. No nie, no prawie ci się udało, naprawdę.
Dobra, przepraszam. Byłem przecież blisko, prawda?
Mhm. W sąsiednim stanie, ale tak, bardzo blisko. <laughs> Jameson namawiał cię na fuchę w Malezji.
Daj spokój, Jameson zawsze mnie na nią namawia.
Słuchaj, Nate, uważam, że powinieneś ją wziąć.
Kiedy ja nie chcę. Serio. On przecież nawet nie ma pozwoleń. Dawno ustaliliśmy, że nie wchodzimy w takie interesy, bo nie warto.
Dobrze, ale słuchaj, nie ryzykujesz aż tak dużo. Wiesz, jeśli chodzi o pozwolenie, to zadzwoń do Sullivana.
Nie, nie chcę.
Nie widzieliście się od 2 lat.
Elena, czy możemy zmienić temat?
Po prostu nie chcę, żebyś odmawiał przez wzgląd na mnie.
Odmawiam przez wzgląd na mnie, okej? Doceniam twój gest. Chodzi o to...
No, to może ja jednak pójdę sobie pozmywać.
Siedź, ja pójdę. No zostań.
Zmywałeś wczoraj.
Nie, ty gotujesz, ja zmywam, okej? Daj no. Daj mi chociaż jakoś zasłużyć na to, czy coś, albo wygrać obiad.
Chcesz wygrać obiad?
Tak, na tej maszynce do grania założę się, że pobiję twój rekord.
Zaraz, zaraz. Chcesz coś wygrać na mojej maszynce do grania?
Strach cię obleciał.
Nawet nie wiesz, jak to się nazywa.
A ja nie muszę wiedzieć, jak się nazywa.
<laughs>
Widziałem, jak grasz. Trzeba biegać i skakać, a ja mam wrodzony talent do tego, sorry.
A, czyżby?
To jak będzie, kurczaku? Zakład?
Jak chcesz. Dobra, kowboju.
Okej, patrz i ucz się.
Uczę się jak cholera.
I to już?
Nie, musi się wczytać.
Wczytać.
Tak.
No strasznie długo to trwa.
Cierpliwości.
Kiedy coś włączasz, to powinno się to... Okej, jedziemy. Crash Bandicoot.
Jakiś problem?
Nie, nie tylko... Jak się to włącza, co?
Może wciśnij start.
No przecież wiem, już mam.
Jasne. Okej, musisz biec w kierunku kamery.
Biec do kamery, rozumiem.
A kółko to atak z obrotu. Okej, uciekaj przed głazem.
Dlaczego ten kamień mnie goni?
Po prostu uciekaj.
Przecież nic mu nie zrobiłem. Kręci mi się w głowie?
Nie wpadnij do dołu.
Nie, nie wpadłem, widzisz? To jakiś lis?
Jamraj.
Wygląda jak lis. Jak lis w dżinsach.
Okej, rozwal pudełka.
Dlaczego lis rozwala skrzynkę?
To jamraj i taka jest jego natura.
To lis i to niezbyt realistyczne.
Cud miód.
Hej, lisy tego nie potrafią.
To jamraj.
Zupełnie nie przypominają Raja.
Widziałeś kiedyś jakiegoś?
Nie, ale na pewno nie noszą adidasów.
Łap te owoce.
Ale powiedz mi po co?
Za 100 owoców dostaniesz życie.
Ile? 100? A komu by się chciało zbierać tyle owoców? O, tak, świetnie. Co? To już koniec?
Sam się prosiłeś.
No bez żartów.
Ach.
<laughs> Prawie mi się udało.
To spróbuj jeszcze raz. Podbijam stawkę. Jak znowu przegrasz, umyjesz mój samochód.
Serio? Taka jesteś teraz cwana, tak?
Jest taki specjalny niski poziom trudności. Może ci włączę?
Wow.
Ja tak robię.
Oj, doigrasz się, doigrasz.
A co mi zrobisz? Co mi zrobisz?
Ostrzegam cię.
Nie w grze, tylko tutaj.
Ostrzegam. Nie, no nie żartuję.
No co zrobisz? No pokaż, co <laughs> tutaj.
No i co, co? No i co teraz? Co teraz, ha? <laughs>
Jesteś szczęśliwy?
Tak, oczywiście. A ty?
Hmm.
Hmm? Serio?
<laughs> Chodź tu.
Nieczynne! Zamknięte! Daj spokój. No dobra, już idę, idę. Dupak. Tak, o co chodzi?
Szukam mojego braciszka. Twojego wzrostu, szczuplejszy. I nie zaczął jeszcze siwieć.
Sam?
Dobrze cię widzieć, Nathan.
Boże, sam!
Wow, dobra, dobra, spokojnie, wyluzuj.
Hej!
<laughs>
Jak? Myślałem, że nie żyjesz.
Tak, dostałem tutaj.
Jezu.
Lekarze, wiesz, lekarze poskładali mnie i znowu wsadzili do celi.
No ale... No wiesz, dzwoniłem, sprawdzałem wszędzie. Wszystko, co znalazłem, wskazywało na to, że nie żyjesz.
Nathan, zabiliśmy strażnika. Miałem gnić w tej celi do końca życia i mało brakowało.
Sam ja... Gdybym wiedział, to przysięgam, że ja na pewno bym...
Wróciłbyś. Wiem, Nathan, wiem. Najważniejsze, że się wydostałem. <laughs> Ej, ej, wszystko dobrze?
Muszę wyjść.
<laughs>
Bracie, chyba mi tu nie zemdlejesz, co?
No, nie wiem. Mam w głowie mętlik, wiesz? Ale jak? Jak wyszedłeś? Kiedy wyszedłeś? I jak mnie tutaj w ogóle znalazłeś?
No już, powoli, tak? Usiądźmy. No powiedz coś o sobie.
O mnie?
No?
Ale co?
Ha. Wiesz, powęszyłem tu i tam. Sporo się dowiedziałem.
<laughs> To wariackie historie.
Słyszałem, oberwałeś. I co, w jakiejś akcji z wykolejonym pociągiem w Himalajach?
Ta, no wiesz... Tak jakoś wyszło.
No gadaj, co przegapiłem?
Jezus, sam od czego zacząć?
Myślę, że wiesz.
Dobra, pamiętasz teorię, że Francis Drake upozorował swoją śmierć?
Tak, ale...
Dobra, to prawda. Znalazłem trumnę.
Na wybrzeżu Panamy?
Tak, tak. <laughs> Dobra, i teraz słuchaj. Otwieram ją, tak?
No?
A ciała nie ma. Ale na dnie jest jego dziennik.
Jaja sobie robisz?
No co ja poradzę? Kolejne zaginione miasto w gruzach, a myśmy przeżyli. Ledwo.
Niewiarygodne.
Tak, naprawdę. Ale ciebie nie było.
No, rzeczywiście ciężko w to uwierzyć. Ale czekaj, chcesz mi powiedzieć, że tak po prostu natknąłeś się na kolejny zagubiony skarb, a mimo to zostałeś na koniec kompletnie bez niczego.
Widać chyba już taki mój los. Ale wiesz, tu i tam parę świecidełek zgarnąłem. Spłaciłem samochód, dom, pierścionek zaręczynowy. Pierścionek zaręczynowy, mam żonę. Dasz wiarę, Elena, ta, o której ci opowiadałem, to moja żona. Musisz ją poznać. Dzisiaj obiad. U mnie koniecznie, a jak przyjdziesz, to wszystko jej o tobie opowiem. Cholera, tylko co jej opowiem?
Nathan, mam poważne kłopoty.
Co? Jakie znów kłopoty?
Nazwisko Alcazar, coś ci mówi?
Tak, to jest ten od dragów.
Mhm.
Rzeźnik z Panamy, tak? No co?
Zabawna historia, ale siedziałem z nim rok w celi. Tak, wyszedłem z więzienia.